Kiedyś, po latach, historia przyzna nam rację. Ależ historia niczego nie przyzna. Nie przyzna się do niczego. Historia nie odezwie się ani słowem.
Nagrodę Polonicusa profesor Norman Davies otrzymuje za swój udział w tworzeniu obiektywnego, historycznego obrazu Polski.
Panie profesorze, w imieniu naszej Polonii chciałem panu wręczyć naszą nagrodę z podziękowaniem za wszystko, co się wydarzyło, za całą historię Polski, którą pan tak pięknie opisywał i że pan nas tak doskonale rozumie i że Europa nas przez to lepiej rozumie. I za to panu serdecznie, serdecznie dziękuję w imieniu Polonii, nie tylko niemieckiej, ale może i angielskiej, która tu jest obecna, i całej europejskiej. Od wszystkich Polaków również. Dziękuję bardzo.
Honorowy POLONICUS dwa tysiące jedenaście profesor Norman Davies.
Ladies and gentlemen, Szanowni Państwo, meine Damen und Herren, uh, when I try to speak German, my mouth makes a sound that can only be described as Anglo-Saxon. Uh, it is far inferior to the excellent Polish we have heard this evening from our German friends, so I won't even compete. Karol Wielki, cesarz koronowany w roku, który każdy pamięta, osiemsetny rok. To jest bardzo dobrze dla uczniów. Panował w czasie, kiedy praktycznie nie było Niemiec. Nie było Polski. Nie było Francji. Na pewno nie było Anglii. Były tylko takie stare, dogodne kraje jak Walia i Irlandia.
Ale ten świat bez tych krajów, które znamy teraz, prowokuje pewne refleksje. Na przykład, że okres konfliktów polsko-niemieckich był bardzo krótki, jeśli się patrzy na tysiąclecia historii. Kiedy ja byłem studentem czy doktorantem raczej w Krakowie, władze mieli oficjalną historię, która próbowała uzasadnić, że konflikt polsko-niemiecki był wieczny. Tausend Jahre konfliktu polsko-niemieckiego. Absolutnie nieprawda. Żeby przeciwstawiać temu, napisałem kiedyś esej pod tytułem Tysiąc lat kamaraderii polsko-niemieckiej. Bo można i tak. Tak jak można wybrać brzydkie momenty, brzydkie wypadki, można też wybrać wesołe, piękne, dowcipne momenty. I prawda leży tylko w całości, nie w tych małych selekcjach. I pamiętam w, ty, w tamtym eseju pisałem o różnych bo, bohaterach y, przyjaźni polsko-niemieckiej. Wczoraj w Cambridge w Anglii trzymałem w, rę, w rękach pierwsze wydania Kopernika De Revolutionibus. Trzymałem pierwsze wydanie. I Kopernik Był oczywiście wielkim naukowcem, ale był równocześnie Niemcem i Polakiem. W jego czasach on by nie zrozumiał pytania, czy ksiądz kanonik, bo on był, jest Polakiem, czy jest Niemcem. On był jednym i drugim równocześnie. O, o tym dowiedziałem się kiedyś w Nowym Jorku, chyba w tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci rok, to było ileś lat, czterysta lat, nie, pięćset lat od urodzenia Kopernika. I jeden bank na ulicy w, w, w Nowym Jorku miał wystawę Copernicus, the Great German Astronomer. I po drugiej stronie ulicy był wystawa Kopernik, wielki astronom polski. Więc no, każdy ma swoją prawdę. Drugi bohater tej przyjaźni jest August Mocny, August der Starke, który ma miejsce w, w tym Guinness Book of Records. Wie, wiecie, co to jest? Nie wiem. Bo on był ojcem najwięcej dzieci urodzony z jednego człowieka. I ogromna większość tych matek to były Polki. <laughs> No to moment wesoły, ale moment smutny. Jeden z bohaterów tej przyjaźni polsko-niemieckiej był arcyksiążę, czyli syn arcyksiążego, Rudolf von Habsburg, oficer Wojska Polskiego, który w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, kiedy Gestapo przyszedł i kazał podpisać Volkslistę, odmawiał ze słowami: ja jestem Polakiem. Gdzieś powinien być pomnik dla takich bohaterów.
Bo z, wynikiem jego odmowy było sześć lat w obozie koncentracyjnym. Jeśli moje prace coś dobrego zrobiła dla, aby wyświetlić te czasy lepsze i gorsze w stosunkach polsko-niemieckich, bardzo się cieszę. Przypominam kilka momenty. Nie jestem germanistą, ale dobrze wiedziałem od początku, że nie można pisać historii Polski bez historii niemieckiej. W Bożym Igrzysku na przykład <clears throat> wielki zarys tych tysiąc lat historii Polski. Kiedy doszedłem do historii Śląska, dodałem całą stronę o kulturze niemieckiej na Śląsku, bo bez nazwisk jak Freiherr von Eichendorff nie można zrozumieć Śląska czy krajobrazy i piękna tej prowincji. I ja to zrobiłem, bo taki, taki oczywisty krok był zakazany w czasie P R L. Historyk w Polsce musiał udawać, że wszystko, co jest w historii Polski, jest polskie. I to jest oczywiście głupi fałsz. I inny, <laughs> inny moment y, przyszedł, kiedy opisałem historię Gdańska. Y, Gdańsk, tak jak Wrocław, miał jakieś dawne, dawne początki słowiańskie, ale przez wieki był miastem niemieckim.
Danzigerzy, jak Polacy powiedzieli, byli Niemcami. Do pewnego momentu. Ale opisując wielki szesnasty, siedemnasty wiek Gdańska, zrozumiałem, o co chodzi, że ci Danzigerzy niemieckojęzyczni mimo wszystkiego uważali się za Polaków. To jest dziwne jakby dzisiaj, ale ich wrogiem był król Prus, który chciał te, to miasto odebrać im i wprowadzić zupełnie inny ustrój. Więc był czas, kiedy Gdańsk, Danzig niemiecki był dobrym polskim miastem. Jeśli chodzi o Wrocławiu, napisałem książkę, która wyszła też po niemiecku jako Die Blume Europas. I walczyłem z tym stereotypami, że takie miasto musiało być uważane albo za polski Wrocław, albo za niemiecki Breslau. Bo to miasto w ciągu tysiąc lat swego istnienia miał okresy nie tylko polskie i niemieckie, ale czeskie. Przecież początki Wrocławia były czeskie.